Cześć, dzień dobry. Jeżeli dalej marzysz o płaskim brzuchu, to jest właśnie trening dla Ciebie. I wiesz co? Nie musisz być osobą zaawansowaną, żeby go wykonać. Przedstawiam Tobie trening brzucha, wykonany w całości na stojąco. Nie potrzebujesz żadnego sprzętu do tego treningu, tylko dobrego nastawienia. Dlatego ja Cię właśnie zapraszam na matę, spędź ze mną te 10 minut. No i co? Do dzieła! Twoja sylwetka jest delikatnie pochylona. Wyobraź sobie, że coś Cię trzyma, tak? Czyli powolutku, nieśpiesznie pracujesz. No i teraz tak, ten trening to jest trening brzuszka na stojąco. Czyli my nawet nie zejdziemy do parteru. Pokażę Ci, że w krótkim czasie jesteś w stanie zaangażować bardzo dobrze każdą płaszczyznę Twojego brzuszka. I tylko jedna noga, rotujesz, łokieć do Twojego kolanka. Masz prawo czuć pupę. Dobrze. Trzymaj. Stabilnie w jednym miejscu. Wydech. Pięknie. Adekwatnie przyjdziemy do drugiej strony. Czyli tak, nóżka jest delikatnie dalej, kolanko mniej więcej na środku. Na środku Twojej stopy oczywiście. Jesteś delikatnie pochylona, pochylony. I z wydechem i odkładasz. Cały ruch właśnie w ten sposób wygląda. Ty się skupiasz na tym, żeby napiąć ten brzuszek. Słuchaj, no to jest 46 sekund, tak? Czyli robisz w swoim tempie. Wydech. Ja nie każę tutaj pędzić. Od razu mówię. Pięknie. I tylko kolanko do łokcia. Bardzo ładnie. Wydech. Staraj się też oczywiście, żeby ta głowa, ona się patrzy gdzieś w matę i będzie ok, tak? Raz. Za chwilę wstaniemy. Dwa. Trzy. Super. Przejdziemy sobie w tak zwaną baletnicę. Nogi na szerokość Twojej miednicy. Podwijamy, nie wypinamy lordozy naszego kuperka. Rączki do góry. Ściągamy łopatki, prawo i wracamy, tak? Raz i wydech. Dobrze. I oddychasz. Słuchaj, masz zejść do momentu, kiedy czujesz, powiedziałabym rwanie, ale rwanie to nie jest to słowo. Kiedy czujesz, że Twoje mięśnie skośne pracują, tak? Cały Twój bok ma pracować. Tak? Nie zginasz się za nisko. Wydech. <laughs> Pięknie. I do góry. Postaraj się wyobrazić, że masz założony taki gorset, tak? I to Cię ogranicza. Czyli ten ruch, ten zakres jest delikatny. Takie ćwiczenie też można wykonać z piłką.
Super. Oczywiście możesz się domyślić, że to, co następne robimy, to druga strona. <laughs> Dobrze. Zobacz, my stoimy tak naprawdę, a już tętno się podnosi, już jesteś zmęczony, zmęczona. Ściągnij łopatki, wydech, wracasz środek. Pięknie. Dobrze. Ty nie musisz pędzić, tak? Nie lecimy za mocno i tylko raz i wydech. Musisz się skupić, bo w momencie, kiedy jesteś z boku, ty musisz mieć siłę, żeby się podnieść. Czyli ty nie idziemy do boku, ale ty nie puszczasz brzucha. Ja do ciebie mówię, wiem, <laughs> ale mimo wszystko trzymam brzuszek i to wcale nie jest takie łatwe. A jutro to po prostu będę chodzącym zakwasem. <laughs> Ty też. Dobrze. Hop. I wydech. Nic trudnego, ponieważ będziemy tylko unosili kolanko i do góry, tak? I będziemy dotykać. Raz i dwa. Nic więcej. No dobra. Standardowo szerzej niż Twoje bioderka. Kolanka delikatnie ugięte. To nie jest przeprost. I tylko raz i dwa. Hop. Dobrze. Możesz sobie odłączyć Twoje rączki. Niech tutaj będzie większa praca Twoich mięśni, czyli unosisz nóżkę i przeciwną dłonią dotykasz. Możesz delikatnie zrotować. Nikt Ci nie zabrania. <laughs> Pięknie. Najważniejsze dla mnie jest to, że Ty wracasz do tego stabilnego punktu na Twojej macie, tak? Tutaj się za bardzo nie wiercisz, tylko unosisz, spinasz brzuszek, napinasz do góry, tak. Ja to widzę. <laughs> Spoko. Nie od razu Rzym zbudowano, tak naprawdę perfekcja przychodzi z czasem. Dobrze, że coś robisz. Dobra. Dalej zostajemy oczywiście w staniu, <laughs> bo to trening na stojąco, nie wiem, czy widzisz tytuł. No dobra, ręce za uszy i słuchaj, to co my zrobimy, to jest Twoja nóżka idzie do łokcia. Raz, dwa i twist po przeciwnej. Raz. I z wydechem, tak? Dobrze jest. No i słuchaj, ja standardowo chcę, żebyś miał powiadomienia o nowym treningu, dlatego klikasz w dzwoneczek i dzięki temu od razu, jak tylko trening ląduje na kanale, ty to widzisz, tak? Zawsze możesz od razu włączyć i poćwiczyć. <laughs> Dobrze jest. Oczywiście robimy jedną stronę, za chwilę zmienimy. Zobacz, możesz tutaj zrotować, możesz taki twist sobie tutaj się wprawić w twist, hop. I wydech, pięknie. Raz Druga strona. Ja tutaj <laughs> trzymam się za uszy jeszcze. Dobra, nie ma co. To naprawdę jest tak mało czasu tej przerwy, że lecimy. Ściągnij te łopatki, tak? Czyli one nie lecą sobie tak swobodnie, tylko ściągnij. Tak jakby cię ktoś tam, wiesz, prostował. Tak jakbyś miała jakiegoś pajączka założonego. <laughs> Dobrze. Hop. No i co? Zobacz, my stoimy. My ćwiczymy na stojąco. Da się? No pewnie, że się da. No proszę cię. No kto jak nie ty? Ja też mam takie leniwe dni. Mi też się nie zawsze chce. Ale wiesz, o co chodzi. No ja nie będę ci tego zylion razy powtarzać. Ty już to wiesz. Robisz cokolwiek i jesteś dalej od tych kanapowców, nie? No i tam sobie siedzą, jedzą tego chipsa. A ty co? A ty możesz ćwiczyć i jeść chipsa. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Nie jemy. <laughs> Jemy zdrowo. Dobrze. Pięknie. Okej. Słuchaj, oprócz brzucha ja zaczynam czuć ręce. No ale dziwisz się? Słuchaj, teraz tak, będziemy robić. Ręce idą w strzałę i idą potem do brzuszka, ale jak idą do brzuszka, to my robimy tap do boku. No to teraz łączymy wszystko w jedno. Tak. Dobrze jest. Hop. I wydech. Spokojnie. Ja też się nie śpieszę. Ja Cię nie chcę zniechęcić. To jest trening dla osób początkujących. Dlatego wiesz, no albo na leniwe dni. O, <laughs> może to będzie nowa nazwa tego treningu? Kto wie? <laughs> Pięknie. Staraj się mimo wszystko. W momencie, kiedy idziesz do góry, tak? Te rączki dalej trzymają strzałę. Ty ściągnij te łopatki. To nie może być bezwładny ruch. Masz pracować swoim ciałem świadomie. I ja Cię tego nauczę. <laughs> Dobrze. Spinaj brzuszek. <laughs> Pięknie. Słuchaj, dalej będziemy trzymali ręce w wystrzałę, ale jedyne, co będziemy robić, to coś podobnego, co było, tylko żeby nie było za łatwo. Będziemy dotykać do przeciwnego kolanka. Aha. No może nie do przeciwnego. <laughs> Przy Twoim kolanku, tak? Czyli Ty rotujesz, Twoje brzuchy pracują i z wydechem. Raz. I jeszcze już prawie, już prawie, nie? To nie koniec, aczkolwiek, słuchaj, coś tam pojawia się na tym moim czole. Co to może być? Krople potu? Najwidoczniej. <laughs> Bardzo ładnie. Pięknie. Ja nie mogę. Ręce też pracują. Wow. <laughs> Dobrze.
Ok, trochę rozluźnij łapki. Będziemy tylko dotykać na zmianę wyprostowanej nogi. Ale do góry i jedna, będzie nam łatwiej, tak? Czyli unosisz cały czas. W tym przypadku Twoją lewą nogę do góry. I teraz tak, ja staram się zostać w tym miejscu, tak? Czyli ruch wyprowadzam z mojej nogi, to noga się pierwsza unosi i staram się do niej zgiąć. Ale ja się na niej nie muszę wcale kłaść, tak? Ja tutaj mam tylko, wiesz, bardziej zaktywować górną część tego brzucha. No bo tak naprawdę ja wiem, że dolny brzuch to jest to, czego najbardziej chcemy, żeby nam zniknęło. <laughs> Ale góra też jest ważna, nie? To tak jakbyś tylko ćwiczyła ramiona. Nie ma, nie ma. Co ty? Ćwiczymy wszystko. <laughs> No i co? Adekwatnie druga strona, nie? I co? Zaraz będzie po ptakach. A co? <laughs> Pięknie. Orety. Słyszysz, że sapie? Mam nadzieję, bo to taki jest trening, nie? I z wydechem. I wysoko nóżka. Tak. <laughs> Pięknie. Raz. Wydech. Wydech. I jeszcze raz. Uśmiechnij się, jest dobrze, nie? Ja wiem, że jest dobrze. No proszę Cię. No nie mów mi, że jest trudno. A jak jest trudno, to napisz mi w komentarzu. No, <laughs> jestem ciekawa. Pięknie. Wydech. Mamy szmat czasu. Jest okej, naprawdę. Pięknie. Raz i dwa. Wracam do tej prostej postawy, tak? Ja się nie garbię. Bardzo ładnie. <laughs> No i co? Już po treningu. Koniecznie daj znać w komentarzu, jak się czujesz. A ja tymczasem zachęcam Cię do subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu dostaniesz powiadomienie, jak tylko nowy trening wyląduje na kanale. Tak więc ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. No i co? Do zobaczenia, do następnego. Na razie!